dwudziestego piątego grudnia niesie ze sobą wyjątkową energię, pełną symboliki i odnowy, dzięki czemu jest idealnym czasem na zainicjowanie znaczących zmian finansowych. Tradycyjnie kojarzony z uroczystościami i duchem hojności, dzień ten wykracza poza swoje religijne i kulturowe korzenie, oferując energetyczną okazję do zasiewu intencji dobrobytu. Zgodnie z zasadami buddyjskimi, dostosowanie się do naturalnych cykli i energii wszechświata wzmacnia manifestację naszych pragnień. Wibracja odnowy obecna w tym dniu ułatwia usunięcie starych, ograniczających przekonań na temat pieniędzy i obfitości, tworząc miejsce dla nowego sposobu myślenia o dobrobycie. Co więcej, połączenie różnych tradycji duchowych, które obchodzą ten dzień, wzmacnia zbiorowe intencje, wzmacniając wpływ indywidualnych praktyk. Wykorzystanie dwudziestego piątego grudnia jako bramy do transformacji finansowej polega na zharmonizowaniu się z energiami odnowy i wzrostu, co pozwala łatwiej przyciągać możliwości i zasoby. Wykorzystanie tej szczególnej energii wymaga uznania mocy chwili obecnej i zdolności do przekształcenia rzeczywistości finansowej poprzez uważne rytuały i jasne intencje. Zatem dwudziestego piątego grudnia staje się ważnym momentem na rozpoczęcie podróży w stronę obfitości, wykorzystując mądrość buddyjską do skierowania swoich działań i myśli w kierunku pożądanego dobrobytu. Wybór łazienki jako centralnego miejsca rytuału nie jest przypadkowy. Przestrzeń ta symbolizuje oczyszczenie i odnowę, jest idealna do rozpoczęcia transformacji finansowej. Przed rozpoczęciem konieczne jest oczyszczenie i uporządkowanie otoczenia, usunięcie wszelkich bałaganów, które mogłyby blokować pozytywną energię. Czyszczenie fizyczne odzwierciedla czyszczenie energetyczne, przygotowujące przestrzeń na przyjęcie intencji dobrobytu. Umieszczam białą świecę na środku łazienki, która reprezentuje światło i przejrzystość, które chcę wnieść do mojego życia finansowego. Liście laurowe są starannie ułożone obok świecy, ponieważ są znane ze swoich właściwości atrakcyjnych i ochronnych. W szklance przygotowywana jest słona woda, która symbolizuje oczyszczenie i eliminację negatywnych energii. Harmonijne ułożenie tych elementów tworzy środowisko sprzyjające przemianom, gdzie każdy element pełni w rytuale określoną rolę. Uporządkowane i świadome rozmieszczenie przedmiotów wzmacnia intencje przyciągania obfitości i usuwania blokad finansowych. Przygotowując świętą przestrzeń, tworzę idealne otoczenie dla manifestacji moich intencji, dostosowując ciało, umysł i ducha do buddyjskich zasad dobrobytu i równowagi. To oczyszczone i zorganizowane środowisko służy jako portal do odnowy, umożliwiając swobodny przepływ pozytywnej energii i wzmacniając wyniki rytuału. Rytuał rozpoczynam od ostrożnego trzymania trzech liści laurowych, symbolu dobrobytu i ochrony. Zamykam oczy i oddycham głęboko, pozwalając spokojowi zawładnąć moją istotą. Wyraźnie wizualizuję dostatek wchodzący w moje życie, wyobrażając sobie, że z łatwością napływają do mnie możliwości finansowe.
Każdy liść, który trzymam, reprezentuje aspekt mojego dobrobytu, wzrost, stabilność i sukces. Trzymając liście w dłoniach, recytuję pozytywne afirmacje, które wzmacniają moją intencję przyciągania bogactwa. Jestem godzien obfitości. Pieniądze napływają do mnie łatwo i często. Mój dobrobyt rośnie z każdym dniem. Czuję, że energia tych słów łączy się z moim sercem i umysłem, tworząc potężną wibrację manifestacji. Intensywnie skupiam się na nadchodzącym dobrobycie, pozwalając, aby ta wizja stała się namacalną rzeczywistością. Połączenie jasnej wizualizacji i afirmacji wzmacnia moją determinację i dostosowuje moje działania do moich celów finansowych. Ten moment skupienia i świadomej intencji jest kluczowy dla przyciągnięcia upragnionej obfitości, kładąc solidny fundament pod transformację finansową, której pragnę. Czuję się połączony ze wszechświatem, pewny, że moje intencje zostaną wysłuchane i że nadchodzi dobrobyt, gotowy do przekształcenia mojego życia w pozytywny i trwały sposób. Po wzmocnieniu mojego zamiaru dobrobytu nadszedł czas, aby wyeliminować negatywne energie, które mogą blokować moją drogę do obfitości. Mając wciąż liście laurowe w dłoniach, czuję potrzebę uwolnienia się od wszelkich przeszkód, które mogą utrudniać urzeczywistnienie moich pragnień finansowych. Zabieram liście do toalety, co symbolizuje usuwanie barier i oczyszczanie zastoju energii. Kiedy odrzucam każdy arkusz, wyobrażam sobie, jak ograniczenia i lęki znikają, pozostawiając miejsce na swobodny przepływ dobrobytu. Ten akt jest nie tylko fizyczny, ale głęboko symboliczny, reprezentuje świadome uwolnienie od wszystkiego, co mi już nie służy. Czuję lekkość i przejrzystość, gdy widzę liście unoszone przez wodę, jakby niosły negatywne wibracje. Ten gest wzmacnia moją determinację w tworzeniu mentalnego i energetycznego środowiska sprzyjającego obfitości. Oczyszczając tę energię, otwieram drogę do pojawienia się nowych możliwości finansowych, dostosowując się do naturalnego przepływu dobrobytu, który chcę przyciągnąć. Poczucie oczyszczenia i odnowy, które towarzyszy temu procesowi, jest orzeźwiające i wzmacnia moje przekonanie, że jestem na dobrej drodze do osiągnięcia bogactwa i stabilności, których szukam. Każde działanie podjęte podczas tego rytuału przyczynia się do budowania bardziej pozytywnej i obfitej rzeczywistości finansowej, opartej na przejrzystości, intencji i uwolnieniu od przeszłych ograniczeń. Po wyeliminowaniu negatywnych energii przechodzę do końcowego etapu oczyszczenia rytuału. Trzymam szklankę słonej wody i czuję, jak oczyszczająca energia wypełnia moje dłonie. Podchodzę do odpływu i powoli wylewam wodę, wyobrażając sobie, jak zabiera ze sobą wszystkie zanieczyszczenia i blokady finansowe, które wcześniej uniemożliwiały mi rozwój. Gdy woda płynie, recytuję energetyczną afirmację oczyszczającą. Dzięki tej wodzie oczyszczam swój umysł i swoje otoczenie, usuwając wszelkie bariery na drodze do obfitości. Czuję lekkość i odnowienie, gdy widzę znikającą wodę, co symbolizuje całkowite oczyszczenie mojej przestrzeni i moich energii. Po zakończeniu oczyszczania kieruję wzrok na białą świecę oświetlającą łazienkę.
W myślach dziękuję Ci za Twoje światło i jasność, uznając rolę, jaką odegrałeś w tworzeniu środowiska sprzyjającego przejawowi dobrobytu. Delikatnie zdmuchuję świecę, kończąc cykl rytuału ze spokojem i wdzięcznością. Wyrażam moją wdzięczność Wszechświatowi, uznając siłę odnowionych energii i otwartość na dobrobyt, która teraz manifestuje się w moim życiu. Czuję głębokie połączenie z naturalnym przepływem obfitości, mając pewność, że moje intencje zostały wysłane i są odbierane. Ten moment ukończenia wzmacnia moje zaangażowanie w odnowę i dobrobyt, pozwalając nowym możliwościom finansowym idealnie dopasować się do moich pragnień i wysiłków. Towarzyszy mi poczucie pełni i nadziei, wiedząc, że jestem gotowa powitać bogactwo i równowagę, na którą zasługuję. Po ukończeniu głównego rytuału konieczne jest włączenie praktyk uzupełniających, aby poprawić rezultaty i utrzymać energię dobrobytu w moim życiu. Każdego dnia poświęcam kilka minut na pozytywną wizualizację, wyobrażając sobie realizację moich celów finansowych i odczuwając satysfakcję z osiągnięcia upragnionej obfitości. Utrzymywanie porządku w środowisku również odgrywa kluczową rolę, czysta, harmonijna przestrzeń odzwierciedla i wzmacnia intencje dotyczące wzrostu i stabilności finansowej. Dodaję elementy symbolizujące obfitość, takie jak zielone rośliny, kryształy lub obrazy reprezentujące bogactwo, tworząc środowisko, które nieustannie mnie inspiruje i motywuje. Regularna praktyka wdzięczności ma fundamentalne znaczenie. Poświęcanie chwil na rozpoznanie osiągnięć i pojawiających się możliwości oraz bycie wdzięcznymi za nie wzmacnia pozytywne i otwarte nastawienie. Codzienna medytacja pomaga zachować koncentrację i jasność umysłu, pozwalając mi dostosować moje działania do moich intencji osiągnięcia dobrobytu. Ponadto niezbędne jest ciągłe działanie, podejmowanie konsekwentnych kroków w kierunku realizacji moich celów finansowych świadczy o zaangażowaniu i otwiera drzwi do nowych możliwości. Wiara w proces i moja zdolność do manifestowania bogactwa podtrzymują moją podróż, zapewniając mi motywację i odporność na wyzwania. Dzielenie się moją obfitością z innymi tworzy także naturalny przepływ dobrobytu, wzmacniając połączenie i harmonię z wszechświatem. Te uzupełniające się praktyki nie tylko podtrzymują wpływ rytuału, ale także kultywują styl życia zgodny z buddyjskimi zasadami równowagi, hojności i ciągłego rozwoju. Integrując te codzienne działania, wzmacniam swoją zdolność przyciągania i utrzymywania dobrobytu, dbając o to, aby nasiona zasiane w rytuale kwitły obficie i trwale. Czuję głęboką wdzięczność, że mi tu towarzyszyła. Nadszedł czas, aby zastosować w praktyce wszystko, czego wspólnie się nauczyliśmy. Wykonaj ten rytuał z oddaniem, pozwalając, aby każdy krok rezonował z Twoją intencją przyciągnięcia dobrobytu. Podziel się swoimi intencjami i doświadczeniami, wzmacniając społeczność poszukującą obfitości poprzez mądrość buddyjską. Wspierając ten kanał, pomagasz szerzyć te nauki, umożliwiając większej liczbie osób zmianę swojej rzeczywistości finansowej. Niech światło Twojej intencji oświetli Twoją drogę do bogactwa i stabilności, na które zasługujesz.
Jeśli spodobał Ci się ten film, prosimy o wsparcie naszego skromnego kanału, subskrybując go. A jeśli chcesz obejrzeć więcej takich filmów, przygotowaliśmy kolejny specjalnie dla Ciebie. Kliknij tutaj, aby obejrzeć.